Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo serdecznie witamy wszystkich gości. Witamy bardzo serdecznie naszych kochanych seniorów.
A z okazji, z okazji dzisiejszego naszego święta, to jest Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Oczywiście, proszę Państwa, dwadzieścia lat. Kochani Państwo, bardzo serdecznie chciałam powitać naszego pierwszego rektora Uniwersytetu Trzeciego Wieku, byłego ówczesnego dyrektora Świebodzińskiego Domu Kultury, obecnie starostę, pana Zbigniewa Szumskiego.
Bardzo proszę. Witamy również młodzież, pana burmistrza Tomek Sielicki.
Bardzo serdecznie witamy pana przewodniczącego Rady Miejskiej Tomka Olesiaka. Oczywiście. Proszę Państwa, no i oczywiście witamy naszych kochanych gości. I tak się rozglądam, kto to właśnie przyjechał. Witam na początku bardzo serdecznie Zieloną Górę. Pokażcie się, kochani.
Tak, a ja, proszę Państwa, witam Gorzów. Witam z prezesem Czesiem Jandą.
Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie Krosno z panem prezesem Brodzińskim.
Witamy młody Uniwersytet ze Zbąszynka, Piotrkiem Cegłowskim.
Brawo z Wąszynek. Witam bardzo, bardzo serdecznie Sulechów.
Witamy też Uniwersytet z Międzyrzecza. Jeżeli są jakieś podziękowania, wystąpienia, to w tej chwili jest na to czas, bo artyści się szykują tam za sceną.
Tak.
Także bardzo proszę, oddaję, oddaję mikrofon.
Proszę Państwa, pierwszy jako głos zapraszamy pan starosta i nasz pierwszy rektor.
Pan starosta widzę chyba pierwszy, tak? Tak?
Brawo.
Jest jeszcze tak zwaną radą programową, tak zwaną starą, od dwudziestu lat. To jest Marylka, to jest Danusia. Ja jestem, now, ja jestem nowy.
No, prawdziwy facet, prawdziwy facet <laughs> musi swoją odrębność zaznaczyć.
Ja jestem nowy, dlatego...
Szanowni Państwo, dwadzieścia lat, no, przyznam się szczerze, że odrobinę się wzruszyłem, ale z racji tego, że my z Ulą tworzymy duet strasznych bliźniaków od jakiegoś czasu, dlatego pozwolimy sobie raczej w radosnym tonie to dzisiejsze święto wraz z Państwem przeżywać. Gdy Danki pytałem, pracując jeszcze w Domu Kultury, Danka, po co ci ten Uniwersytet Trzeciego Wieku? Masz co robić w tym klubie seniora? Danka mówiła, że panie dyrektorze, będę pragmatyczna, może to i się dla mnie kiedyś przyda. <laughs> Także bardzo dobry pomysł.
Przepraszam, chcieliśmy dzisiaj nawet w dwójkę zaśpiewać taką tytularną arię Straszny Dwór. Nawet próbowaliśmy w gabinecie poćwiczyć. Obie sekretarki wpadły na raz. Chcieliśmy do sekcji się zapisać, poduczyć się. Miejsc nie ma. Ale w tym roku podwójny nabór jest, więc myślę, że przynajmniej ja się zakwalifikuję do którejś sekcji, o co bardzo proszę publicznie.
Zaklepujemy.
Tak, bo nawet w kuluarach no nie załatwisz nic tą ciężką grupą pod wezwaniem.
A jadąc tutaj myślałem, co mnie by interesowało w Uniwersytecie Trzeciego Wieku i czego bym oczekiwał w niedługich latach, gdy się tutaj pojawię.
Bardzo ciekawe.
I w sumie z różnych opowieści o tym, jak to dobrze i fajnie sobie wspólnie działacie, to ja mam nadzieję, że to będzie też taki czas, gdy człowiek będzie mógł popróbować tych rzeczy, których, na które nie starczyło mu czasu na normalnych studiach. Przede wszystkim życzę zdrowia, kreatywności. Fajne było to zdanie, że jesteście zauważalną grupą tutaj na terenie Świebodzina, bo tak jest rzeczywiście. No jestem zbudowany tym, że macie tylu przyjaciół w miastach podobnych Świebodzinowi, ale za, że są też od nas z powiatu goście ze Zbąszynka, to bardzo fajne też środowisko i, i, i fajnie, że się spotykacie, i, bo to jest istota jakby tej naszej wspólnoty, nie? Także można, mogę powiedzieć, że cytując klasyka, że słuszną linię ma nasza władza, skoro no, Dom Kultury zapełnia się seniorami.
Aczkolwiek Tomek stanowczo obniżył wiek władzy, za co ci, Tomku, trochę dziękujemy. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Także ja myślę, panie starosto, że jak pan będzie w, w klubie uniwersytetu, to, to będzie pan nas prowadził, a my będziemy słuchać pana. Nowa sekcja powstanie wiekowa. Wiek, wiek, tak. Wiek. Aha. Prosimy, jeżeli ktoś z państwa ma... Pan burmistrz, bardzo prosimy pana burmistrza. Ja to jeszcze mówię, młody jesteś, się uczy, nie? Całe życie, gdzie kolejność zachować trzeba. I pan przewodniczący. Też duet, też duet. Brawo, brawo.
Dzień dobry Państwu. E, no Ula mi trochę posłodziła tym zaniżeniem wieku i średniej, aczkolwiek myślę, że pan przewodniczący też trzyma fason i jeszcze tak tą średnią mógłby troszkę nam zaniżyć.
Łapię się jeszcze na ten młodszy.
Ja przede wszystkim, szanowni Państwo, bardzo się cieszę. Z czego się cieszę? Ponieważ zazwyczaj jak przychodzę na tego typu imprezy, to jestem najmłodszy. A to się okazuje, że Uniwersytet Trzeciego Wieku jest jeszcze młodszy niż ja. Więc to już powoduje u mnie ogromną, ogromną radość. I to już jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja z wielką przyjemnością, kiedy tylko mogę, odwiedzam tutaj Państwa w trakcie Państwa występów. Ja już nawet ostatnio będąc na dorocznym występie kabaretu Bakalaretu, tak wstępnie sygnalizowałem, że może jakby dobrze poszło, to w przyszłym roku dla mnie jakaś mała rulka i ja byłbym tym najbardziej zainteresowany. Może, może jakiś kamień albo drzewo można byłoby robić za statystę. Także ponawiam swoją prośbę. Ja się ostatnio dowiedziałem, że najpierw będę musiał przejść nabór, a to nie jest w ogóle wcale takie proste, więc postaram się jak najlepiej przygotować i trzymając bakalaret za słowo, że chociaż umożliwią mi podejście do grupy testowej, więc serdecznie się przypominam i bardzo chętnie do tego wszystkiego przystąpię.
Bo już pan próbował prowadzić grupy po Świebodzinie.
A to ja z największą przyjemnością.
A nam potrzebny jest przewodnik turystyczny.
W sekcji turystycznej? Bardzo chętnie. Jak dostanę odznakę, to nie ma najmniejszego problemu. Drodzy Państwo, a już tak na całkowicie poważnie, ja bardzo się cieszę, że mogę być dziś, dzisiaj tutaj z Państwem. To jest piękny jubileusz, dwadzieścia lat to jest wynik imponujący, ale myślę, że to nie bierze się znikąd. To jest efekt Państwa zaangażowania, Państwa niewyczerpanych pokładów energii i chęci takiej ciężkiej pracy, a przede wszystkim wielkiego optymizmu, którego mogliby Państwu pozazdrościć dużo młodsi ludzie. I ja osobiście bardzo, bardzo cieszę się, że jest tak żwawa grupa seniorów u nas w Świebodzinie i ja życzę Państwu jeszcze długich, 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 długich lat działalności, dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu, ilu tylko się da. A ponieważ ja lubię uskuteczniać prywatę ze sceny, to chciałbym serdecznie pozdrowić moją babcię Zosię, która jest dzisiaj tutaj i słucha razem z nami. Babcia, cześć! <laughs> I dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten uniwersytet funkcjonuje w takiej formie, w jakiej funkcjonuje do dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Drodzy Państwo, ja oczywiście też bardzo dziękuję za dzisiejszy wieczór i za całe dwadzieścia lat wszystkim Państwu, którzy aktywnie tworzycie Uniwersytet Trzeciego Wieku. To wspaniałe, wspaniałe przedsięwzięcie. Tak ja już nie pierwszy raz dzisiaj słyszałem, jak to było, Pani Danusiu, z tym uniwersytetem i z panem ówczesnym dyrektorem i tak sobie pomyślałem, że warto odważnie spoglądać w przyszłość i, w przyszłość i realizować Niezwykłe i wydawałoby się niemożliwe plany, bo kto wie, z czego przyjdzie nam e, tylko odrobinę młodszym w przyszłości korzystać. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie za te dwadzieścia lat dziękuję. A y, wiem, że na sali jest wielu nauczycieli, mnie zawsze polonistki męczyły, jak przerabialiśmy jakieś wiersze, co autor miał na myśli, co autor miał na myśli. Także ja już dziękuję i czekam.
Dziękujemy bardzo. Pan przewodniczący Rady Miejskiej, pan Tomasz Oleszek i pan burmistrz Tomasz Sielicki. Panie Andrzeju.
Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, a teraz prosiłabym, jeżeli goście chcą wystąpić tutaj i coś powiedzieć, to zapraszam serdecznie kolejnie.
Bardzo serdecznie witamy Państwa. Przyjechaliśmy jako małolaty do starszych kolegów i koleżanek. Nasz y, uniwersytet w Zbąszynku działa dopiero osiem lat i wiele się uczymy właśnie tu z, od Świebodzina. Także gratulujemy, cieszymy się za zaproszenie i wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na scenę teraz U T W Gorzów.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, witam Panią Prezes. Jest nam niezmiernie miło, że możemy zawitać tutaj do Was na taką piękną uroczystość, jaką jest dwudziestolecie powołania Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Świebodzinie. Proszę Państwa, my w ubiegłym roku obchodziliśmy też jubileusz dwadzieścia pięć lat powołania Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Gorzowie i z tej okazji wydaliśmy taką książkę. Księga pamiątkowa w dwudziestopięciolecie Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Gorzowie Wielkopolskim, zatytułowana Marzenia nie odchodzą na emeryturę. Proszę Państwa, i korzystając właśnie z okazji, chcę, chcę zacytować tutaj credo naszego uniwersytetu, które dedykuję wszystkim tutaj Państwu. Sposób spędzenia jesieni życia, jego jakość zależy wyłącznie od nas samych, od naszej aktywności, pozytywnego nastawienia, woli bycia potrzebnym. Nie wybierajmy zatem starości, wybierajmy festiwal radości, wiosnę jesienią, spełniajmy marzenia.
I oficjalnie na scenie w dniu jubileuszu pragnę zaprosić grupę seniorów ze Świebodzina na uroczyste zakończenie roku akademickiego na zamku w Międzyrzeczu. To w sumie niedaleko. Wspólnie z Uniwersytetem z Międzyrzecza, Urzędem Miejskim w Międzyrzeczu, Muzeum Ziemi Międzyrzeckiej organizujemy tam uroczyste zakończenie roku akademickiego, na które serdecznie zapraszam i składam to na ręce pani prezes.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie.
Dziękujemy, dziękujemy i zapraszamy Uniwersytet z Zielonej Góry.
Każdy, kto przestaje się uczyć, jest stary, bez względu na to, czy ma dwadzieścia czy osiemdziesiąt lat. Kto kontynuuje naukę, pozostaje młody. Najwspanialszą rzeczą w życiu jest utrzymywanie swojego umysłu młodym. Henry Ford. Pani Danusia Sobocińska, słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Świebodzinie. Z okazji jubileuszu dwudziestolecia Uniwersytetu Trzeciego Wieku przy Świebodzińskim Domu Kultury składam w imieniu zarządu i słuchaczy Zielonogórskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku serdeczne gratulacje wraz z wyrazami uznania za dotychczasową twórczą, inspirującą działalność i zaangażowanie w kształcenie ustawiczne mieszkańców Świebodzina, regionu i okolic. Życzę odważnych marzeń i wytrwałości w ich realizacji. Gratuluję wszystkich osiągnięć i nagród w minionym dwudziestoleciu. Niech moc jasnej strony towarzyszy Wam przez wszystkie najbliższe lata. Zarząd Zielonogórskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, Zofia Banaszak, prezes, Świebodzin, dziesiątego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego, Danusi Trzyjny.
Dziękujemy, dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Zapraszamy U T W Krosno Odrzańskie.
Prosimy, Wojtuś, prosimy.
Wojtek Brodziński, mój kolega z przedszkola. On chodził do Biedronek, ja do Motylków.
Razem, razem w kręgle gramy, jako drużyny, nie Wojtek?
E, zaraz do tego nawiążę. Panie starosto, panie burmistrzu, pani przewodnicząca, panie przewodniczący, pani prezes, szanowni państwo. E, dobre parędziesiąt lat temu, bawiąc się w przedszkolu z Beatą, w piaskownicy,
Ale byłeś w starszej grupie.
dlatego ciebie wziąłem do siebie, e, powiedziałem do Beaty tak: ty pojedziesz do Świebodzina, ja zostanę w Krośnie. I w ten sposób dzięki mnie macie Beatę u siebie. Tak? E, I ponieważ ja byłem przewidujący, to jest nasz prezent z Krosna, Beata dla was. Wszystkiego dobrego.
Aż mnie zatkało U T W Sulechów, proszę Państwa.
Bardzo proszę.
Z okazji tak, nic mnie nie słychać, chyba za mała jestem. Z okazji tak pięknego jubileuszu dwudziestolecia waszego uniwersytetu, wszystkiego najlepszego od zarządu Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Sulechowie, od koleżanek i kolegów i dalszych sukcesów i dalszej współpracy z nami. Dziękuję bardzo.
I zapraszamy U T W Międzyrzecz.
Dobry wieczór, a właściwie dzień dobry, bo jeszcze jest widno. Tak. Pani prezes, słuchacze U T W w Świebodzinie, szanowne koleżanki i koledzy z pozostałych uniwersytetów. W imieniu Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Międzyrzeczu chcielibyśmy złożyć serdeczne życzenia z okazji tak wspaniałego jubileuszu, bo do tej dwudziestki to jeszcze nam brakuje siedem lat. Także życzymy owocnej pracy, dalszych sukcesów, no i tak y, wspaniałej, udanej zabawy, bo jak tutaj słyszeliśmy z tego, co prezentujecie, naprawdę bardzo, bardzo dużo robicie. I także w imieniu Uniwersytetu Trzeciego Wieku zapraszamy na uroczyste zakończenie Uniwersytetu Trzeciego Wieku do Międzyrzecza na plac, na plac zamkowy czy zamkowy. Wszystkiego dobrego. Nasze motto to
Ile masz lat, ale ważne, jaki masz wielki zapał.
O, tak. Ten
Także cieszmy się chwilą, jak to mówią po łacinie carpe diem, i przyjemności na następne co najmniej dwadzieścia lat.
Pan starosta słyszy.
Dziękujemy bardzo.
To ja się teraz też wycofuję, bo mam inną rolę do spełnienia.
Także proszę Państwa, zapraszamy Państwa teraz na spektakl.
W reżyserii Beaty Czechowskiej.
Tak? Beata Czechowska reżyser i Beata Czechowska scenariusz.
Tak.
A tytuł?
Moc jasnej strony.